Cześć, witajcie. Po dłuższej znowu przerwie udało się trochę maszyn reanimować. Nie mamy ładowarki, nie mamy już betoniaczka naszego Fendta. O, już na mnie nie wiem, co to powyjeżdżało, ale już parę maszyn wyjechało. Także mamy praktycznie wszystko wymienione na warsztacie. Eee, no to coś Wam mniej więcej opowiem, co robimy, co działamy. Po kolei case. Tutaj mieliśmy problem ze sterownikiem, <clears throat> brak trzeciego półbiegu. Dosyć duża rzadkość akurat takie uszkodzenie w tym ciągniku. Eee, no, sam osobiście chyba ze dwa czy trzy dosłownie robiłem te sterowniki. No tutaj akurat musieliśmy, musieliśmy go naprawić. Robimy przy okazji uszczelnienie zwolnicy. Ciągnik przyjechał no, parę kilometrów od nas, także przeglądamy go maksymalnie jak tylko się da, żeby za chwilę to do nas nie musiało wracać, żeby klient był zadowolony. E, tutaj robimy klasa. Będziemy robić cały przedni most na pewno. Hmm. Nie pamiętam. Most na pewno. Coś tu jeszcze było do roboty więcej, ale, ale musiałbym pomyśleć. Także dopiero zaczynamy do, w tym momencie e, wojnę z tą maszyną. A ja myślę, że w sumie nie wojnę, bo to raczej będzie typowa, standardowa naprawa. No i teraz przechodzimy do takich bardziej trochę ciekawszych tematów. Zaczniemy od John Deere'ka. sześćdziesiąt cztery zero zero. Dosyć świeży zakup. Klient stwierdzi, że zrobił nim około stu godzin. No i się nie nacieszył. Nie bardzo się nacieszył. Skrzynia zdemontowana. Eee, skrzynia zdemontowana z powodu usterki, która jako pierwsza się ukazała. Ogólnie on nie jeździł. On, on został, do nas trafił w, w stanie niejeżdżącym totalnie. Eee, przyczyna bardzo szybko się okazała taka. Fajne, nie? To jest piasta, która przenosi napęd z wału <clears throat> tego kardana między silnikiem a skrzynią. Ona siedzi w wałku pompy olejowej. No i tak wygląda piasta. Eee, według tego, co klient nam powiedział, ta piasta się strasznie tłukła, jak, jak go kupował, no to panowie stwierdzili, że no, trzeba ją wymienić, no i ją wymienili. I teraz kwestia jest tego typu. No została wymieniona jak najbardziej, ale na totalny badziew. Jest to jakiś zamiennik, tak zwany no name.
Nie, oczywiście nie mam nic do zamienników, bo stosujemy mnóstwo zamienników, ale trzeba to zrobić troszeczkę z głową i wiedzieć, no przynajmniej mieć sprawdzonego producenta, e, sprawdzonego dostawcę tego podzespołu, żeby nie skończyło się to właśnie w ten sposób, bo ta piasta w oryginale kosztuje tam, nie pamiętam, trochę ponad tysiąc złotych. Ta kosztuje tam około czterysta, czyli oszczędność rzędu sześćset, może osiemset złotych maksymalnie, ale teraz mamy do wymiany też tą część, bo o ile jeszcze byśmy to wydłubali, powiedzmy, ze środka, natomiast no z tym nic nie zrobimy. Jest rozgięte, tutaj dostało temperatury, to wszystko się rozeszło. Tutaj nie mamy już prowadzenia, bo tutaj jest taki specjalny pierścień, który utrzymuje osiowość e, wałka. Tak jak zresztą tu widzicie, o, co się stało. On w tym miejscu sobie pracował, później się wysunął. Także no, ośka kosztuje ponad trójkę, e, piasta tam tysiąc z hakiem. No i zamiast tysiąca trzystu powiedzmy, czy dwustu złotych robi się cztery tysiące. Także no oszczędności są nie zawsze mile widziane i nie zawsze to, że zaoszczędzimy na czymś na samym początku, później okazuje się, że no musimy dołożyć do tego zdecydowanie więcej. Wytrzymało to w granicach stu godzin. Wytrzymało to w granicach stu godzin, no to akurat robił nie klient, tylko no tak jak mówię, no firma, gdzieś tam ktoś, od kogo on ten, tą maszynę kupił, to wymienili, no wiadomo, no aby wyjechało z placu, jak to się mówi, kupujemy coś, co jest najtańsze, a później niech się klient martwi. <clears throat> Druga rzecz. Power Quad został całkowicie rozebrany, ponieważ nie mamy tarcz. Gołe blachy, widzicie? Już nie chce mi się tego wszystkiego rozbierać, ale wszędzie są gołe blachy, po prostu wszystko się roztopiło, rozpuściło. O dziwo, no w filtrze prawie czysto. Co mnie mocno zdziwiło w pierwszej chwili. No, wyciągamy filtr, kolega wyciąga filtr. Ładnie wyszedł. Zaglądamy do środka, no prawie nic nie ma. No, pięknie został po prostu wymyty. Został ładnie wymyty, został klientowi w prezencie wymieniony olej <clears throat> przed sprzedażą. Eee, klient był zadowolony, bo dostał świeży olej. No, tylko był nieświadomy tego, że wiązało się to niestety z koniecznością, żeby przynajmniej się pozbyć tej, spod filtra tych wszystkich tarczek, bo to, to zawsze znajduje się tutaj. To jest filtr, który znajduje się w tylnym moście. No i tego jest tak dużo, on tam sobie tyle tego zawsze nazbiera, że te wszystkie, wszystkie te kwadraciki, te, te prostokąciki, jakby to co to tam by nie było, znajduje się właśnie przy tym filtrze.
No i to jest taki pierwszy, pierwszy, pierwszy symptom tego, że tutaj dzieje się coś niedobrego i z przekładnią, i z hamulcami. Robimy skrzynię, no musimy te wszystkie elementy wymienić, czyli piasta, ośka, pompa jest w niezłym stanie o dziwo, zostawiamy ją. Tutaj jeszcze kosze rewersowe są do przejrzenia. No oczywiście hamulce, podstawa, bo też nie wiemy, co się dzieje z hamulcami, jeżeli popłynął Dynashift, o Jezu, Dynashift, Power Quad, to musimy sprawdzić też hamulce. Na koniec musimy też, <clears throat> też zrzucić podnośnik z niego, bo musimy sprawdzić tarczę tylnego womu. Co tu dalej z usterek? A, podnośnik przestał klientowi działać. Już pomijając fakt instalacji, no ale to nie jest po prostu coś, co nie, co nie będzie działało. No trzeba będzie to ładnie poizolować. <clears throat> To jest tak zwany silnik krokowy uruchamiający podnośnik. Droga rzecz. Nie pamiętam, ponad dwójkę chyba, albo około dwójki to kosztuje. No i teraz jest pic tego typu. Praktycznie ten element jest nieuszkadzalny. Poza jedną yy, rzeczą. Tu. Tu powinna być gumka. To jest awaryjne uruchamianie. Jeżeli komuś yy, uszkodzi się ten podzespół, bądź nastąpi jakiekolwiek inne uszkodzenie yy, <clears throat> układu E H R-u, zdejmujecie sobie tą gumkę, tutaj sobie wkładacie śrubokręt i lewo, prawo wciskacie, lewo, prawo ręcznie wysterowywujecie, podnosicie bądź opuszczacie. Tutaj nawet jest sygnaturka, plus, minus. O, widzicie? Jak się wyostrzy, nie chce się wyostrzyć, no ale widać. I to jest tak zwane awaryjne uruchomienie podnośnika. No i teraz cały pic polega na tym, że ktoś sobie to zdejmuje, uruchamia, a gumkę jebut pod płot. No i niestety to już jest koniec tego podzespołu. Jeżeli tu się dostaje woda, to nie, to nie jest hermetyczny element. Jeżeli tu się zaczyna dostawać woda przy myciu, przy deszczu, przy czymkolwiek, no niestety. Silnik krokowy jest tak delikatnym urządzeniem, jest tak precyzyjnym urządzeniem, że jakiekolwiek zanieczyszczenie, jakakolwiek rdza, która się pojawia wewnątrz podzespołu, automatycznie go dyskwalifikuje. W bardzo szybkim czasie przestaje to działać, no tego tu już nawet śrubokrętem się nie da ruszyć, także nawet bez sensu <clears throat> próbować go reanimować, musi pójść nowy. A tak błaha rzecz, spójrzcie, no to jest po prostu element za dwadzieścia trzydzieści groszy, a usterka za no, kilka tysięcy, jakby nie patrzył, no i plus unieruchomienie maszyny na, no, na jakiś tam czas, nie?
Eee, temat znany bardzo dobrze serwisom, bo, bo z reguły taki element leży, leży sobie na warsztacie, e, znaczy nie na warsztacie, tylko na magazynie. Także pamiętajcie o tych gumkach. Tutaj jest reszta PowerQuada, oczywiście jeszcze jest nic nie myte, musimy tutaj wszystkie ośki uszczelnić, bo widać na załączonym obrazku, że dosyć, dosyć mocno e, to nam się tutaj lało. O, tutaj przyszła pompa. Tutaj przyszła pompa hydrauliczna od kolegi z YouTube'a też. Pozdrawiam Mateusza. E, do ciągnika, który akurat jest u niego na warsztacie, do Agrotrona. Także naprawimy ją. Odeślemy Mateuszowi i też będzie sobie dalej e, tą maszynę reanimował. Klas. Tutaj macie Claasa, Aresa, Ariona, przepraszam, sześćset czterdzieści. E, do zrobienia mamy most. Do zrobienia mamy most, no niestety, no tak jak już Wam pewnie już nie, nie będę się powtarzał, nieraz mówiłem, no mosty są tragiczne. Eee, wyrabia to się błyskawicznie, te wieszaczki półosi to jest po prostu masakra. No musimy to wszystko jakoś tam klientowi ogarnąć. Tutaj też chyba jedna strona, z tego co pamiętam, się nam nie poziomowała prawidłowo. A ja tutaj już zająłem się przed weekendem montażem instalacji pneumatycznej. Mamy tutaj już zamontowaną sprężarkę. No w zasadzie tyle się udało złożyć, bo to zacząłem to robić gdzieś tam popołudniem. Tutaj będziemy montować zbiornik powietrza. No i oczywiście już, już się nie chciało, zawsze były otwory powiercone pod oryginalne, to już widzę chyba im nowszy, to już, to już im się po prostu nie chce. Także no musimy wszystkie otwory powiercić. Tak to jeszcze pewnie bym zbiornik chociaż uczepił. No ale no nic. Mniejsza o większość. Damy radę. Jak to się mówi, będziemy dalej to tworzyć. Także, także, także montujemy instalację. A, no tu jeszcze mamy problem tego typu, że ciągnik nam cholernie szarpie. E, mocno nam szarpie. On będzie chyba w drogówce gdzieś jeździł, więc też musimy coś z tym zrobić. No most to jest podstawa, no i chyba raczej e, nie rozłącza nam przedniego napędu, bo bardzo mocno go trzyma. To jest jeszcze do zweryfikowania później, ale raczej, raczej podejrzewam, że to się, ta diagnoza się potwierdzi, że ten ciągnik cały czas jeździ na włączonym przednim napędzie. Eee, renóweczka. Tutaj macie renóweczkę sto pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt cztery ze zdemontowaną przekładnią, której bardzo nie lubię robić, ale robię. Eee, ze względu, że tak jak mówiłem, no to jest nasz stały klient, więc, więc tutaj troszeczkę inaczej podchodzimy do pewnych rzeczy. Nie zawsze, nie zawsze, no nie zawsze chcemy i nie zawsze się da powiedzieć po prostu nie. Czasami trzeba troszeczkę wbrew sobie i na przekór pewne rzeczy zrobić. Eee, ale może sobie coś przypomnę, może, może, może mi się w końcu one spodobają do naprawy, także kto wie.
Bardzo poważnej awarii tutaj nie mamy. Posypały nam się zęby, tak jak Wam kiedyś tam już pokazywałem na zdjęciu. Tutaj posypały się ząbki. Na dobrą sprawę do wymiany mamy ten element. Tam jeszcze kilka jakichś drobnych elementów współpracujących. A, no i problem też był tego typu, że musimy zmienić mu obydwa zawory. Zarówno zawór priorytetu, on tam bardzo drogi nie jest, wywalamy, bo już jest mocno wypracowany, to jest zawór priorytetu, który nam przepuszcza ciśnienie na skrzynię, on nam dzieli między skrzynię a skręt. <clears throat> Część oleju po prostu przekierowywuje do skrzyni. No i, no i ten droższy niestety zawór ciśnieniowy, który też już był bardzo mocno tuningowany. Z tego co klient już mi tutaj powiedział, że on tam jest i przeszlifowywany, i cudawianki z tym robione, więc też zakładamy go automatycznie w tym momencie nowego. Jeszcze blok, wszystko trzeba będzie pomyć, wyczyścić ładnie, żeby, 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 żeby co, no żeby to miało wszystko ręce i nogi. No tak, no co tu więcej, no zakładamy nowy po prostu, bo na wolnych obrotach cały czas nam się paliło ciśnienie. No i tutaj co, na koniec macie case'a pięćdziesiąt jeden, ho ho ho, coś tam, coś tam, pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt. Mamy już z nim zrobione hamulce. To jest ciągnik gdzieś tam, z, jak dobrze pamiętam, z zachodniopomorskiego. Na bardzo taki naprawdę gruntowny przegląd do nas dotarł. Mamy już ogarnięte hamulce. Teraz jest zdemontowana cała przekładnia z niego. Cała przekładnia, bo mianowicie dostawaliśmy się zarówno do koszy tutaj rewersowych, tutaj mieliśmy uszkodzone pierścionki, on cały czas nam się uślizgiwał, więc taczki, wszystko standardowo idzie do wymiany. Sama przekładnia mechaniczna jest w niezłym stanie, tylko trzeba będzie ją wszystko ładnie oczyścić, zrobić, żeby znów to jakiś czas ładnie sobie powiedzmy pojeździło. W PowerShifcie dokładnie ta sama sytuacja, czyli, czyli po prostu e, zmieniamy taczki, przekładki. E, tu mirgań to standardowo wywalamy, już nawet sobie leży, czeka na maszynę. Łożyska na napęd pompy hydraulicznej. E, I teraz tak, co Wam mogę powiedzieć. No takiego patentu też już dawno nie widziałem. A mianowicie, o, otwieraj się. Oryginalnie to łożysko w tym miejscu było z, z ostrym rantem tutaj, czyli nie było tego takiego podtoczenia półokrągłego, tylko tutaj jest ostry po prostu rant. Takich łożysk z ostrym rantem już nie da się dostać naprawdę kupę lat. Kiedyś one jeszcze w oryginale były dostępne. No wprowadza się zmianę konstrukcyjną e, tego elementu, czyli prze, przerabia się wałek, dodaje się odpowiedni dystans. E, poczekajcie, zaraz zerknę, gdzie to może być.
No nie widzę tego wałka, gdzieś go Daniel pewnie odłożył. Może na warsztacie leży. No, ale mniejsza o większość. Eee, cały pic polega na tym, że... O, na tym Wam pokażę przykładzie, bo to jest dokładnie ta sama konstrukcja, te same łożyska. Eee, pic polega na tym, że tak, macie segier, no i teraz e, ono tym rantem e, powinno się zamknąć na ostro do segiera. W tym momencie e, nie miało takiej możliwości w ogóle, żeby to się domknąć, bo on to ta strona jest w tej chwili przebite. E, tak jak mówię, tam jest to podtoczenie, czyli nie mamy ostrego rantu, tylko mamy takie po prostu ścięcie na półokrągło. No nie miało to prawa chodzić. Ktoś to kiedyś po prostu naprawił, dał tam kleju. No wiadomo, no klej tego nie utrzyma, bo to jest jednak pewna, pewna siła na tym występuje. Dlatego, no mówię, no tutaj <clears throat> zmieniając to, no trzeba zawsze pamiętać o wprowadzeniu tej zmiany konstrukcyjnej. Inaczej to niestety, ale efekt będzie pewnie jeszcze gorszy niż jakbyście zostawili stare łożyska. Tu już jest cały hamulec ręczny nowy, także też wszystko jest do, do zmiany, kosze wszystkie do przejrzenia. No też, tak jak mówię, dosyć poważny remont, dosyć poważna odbudowa maszyny. Musimy to zrobić naprawdę solidnie, bo maszyna będzie jechała no, kilkaset kilometrów od nas. Tu jeszcze trzeba będzie sprawdzić pompę podającą. No i kwestia teraz jeszcze też tego typu. Z przodem chyba też będziemy coś robić, jak dobrze pamiętam. Kwestia jest jeszcze tego typu, że tak, ciągnik miał niecały rok temu regenerowaną pompę, która nadaje się w tym momencie tylko i wyłącznie na śmietnik. Jak ją sobie pomierzyliśmy, posprawdzaliśmy ciśnienia, sposób ustawienia. No to jest, to jest kolejny przykład, gdzie on został naprawiony. Ja to wyłączę. Gdzie on został naprawiony w sposób bez ciągnika. Czyli, czyli po prostu pompę klient gdzieś tam wysłał. No niby ktoś miał ją ustawić na innej maszynie, ale jeżeli ona została ustawiona na innej maszynie i tak jest ustawiona pompa w tamtym ciągniku, to są co najmniej dwa ciągniki, które są totalnie rozjechane. Już w tym momencie mogę Wam tak powiedzieć. Totalny przypał. Zresztą klient sam mówił, że ta pompa po naprawie godziły, chodziła jeszcze gorzej niż przed naprawą. E, działał poprawnie tylko skręt, hydraulika się cięła, cudawianki się z tym działy, podnośnik e, żył swoim życiem, więc też mamy jeszcze tutaj na koniec później w kwestii hydrauliki co robić. Także No co, no kwestia właśnie jest tego typu, żeby, żeby, żeby odpowiednio te maszyny jednak serwisować, no bo tutaj, tak jak mówię, no nie ma takiej możliwości, żeby zrobić tą pompę dobrze, no trzeba mieć naprawdę cholernego farta, żeby zrobić tą pompę dobrze, e, nawet ustawiając ją prawidłowo na innej maszynie. E, ustawiamy, ustawiamy, no ale no nigdy nie wiemy, tak na dobrą sprawę, czy ta maszyna jest w lepszym stanie, czy tamta maszyna jest w lepszym stanie, niby coś tam uzyskamy, ale to po przełożeniu na drugi ciągnik to, to możemy tak wstępnie sobie przygotować pompę do montażu, natomiast no oddać pompę nawet, nawet która była zamontowana na inny ciągnik, no ryzyko jest, ryzyko jest bardzo duże. Tutaj pompa jest w ogóle nowego typu już. Klient twierdzi, że tą pompę parę lat temu całkowicie nową zakupywali, bo ktoś stwierdził, że tamtej się nie da naprawić. No oczywiście też jest to mylne pojęcie, no ale jest nowa, to jest nowa. No i tu jeszcze mam fajnego rodzynka dla Was. Jest fajny rodzyneczek, uuu, olej się wylał. Takie cudeńko. T K cztery K czternaście. Oczywiście po sąsiedzku. Żeby nie było, że zaczęliśmy takie sprzęty naprawiać na co dzień. Musimy zrobić w tym sprzęgło, ale konstrukcyjnie powiem Wam, fajna maszyna. cztery na cztery ma zwinne, zwrotne. Normalnie jakbym miał do tego zamiatarkę <clears throat> i pług, to sam bym sobie chyba coś takiego na plac kupił, parę, parę metrów kostki jest, żeby ewentualnie, ewentualnie sobie odśnieżyć, zamieść. Super sprawa. Mały, zwinny ciągniczek. Nic więcej nie potrzeba do czegoś takiego. No i ostatnia pozycja. Już sobie czeka. Klient chyba zapomniał trochę o nim. Ale może w końcu przyjedzie, odbierze. Złożony silnik z Zetora, uruchomiony, odpalony, chodzi ładnie, więc klient sobie go w najbliższym czasie odbierze. I no i tyle udało się zrobić przez ostatni, przez ostatni czas. No tutaj oczywiście na razie nic. Nic się nie zmieniło, nic, nic nie przybyło, nic nie ubyło. Stoi, czeka. Może w zimę będzie znów troszeczkę czas dla niego łaskawszy. Niestety, bez mostu nie możemy ruszyć dalej. I tutaj niewiele nam się zmieniło. Dobra, na dzisiaj tyle. Eee, miłej niedzieli. Trochę chłodno, teraz słońce wyszło, ale, ale wraz jest dzisiaj jakoś tak chłodnawo, ale w końcu, w końcu popadało ładnie parę, ładnych parę godzin, no wczoraj popadało, więc, więc e, troszkę to wszystko żyje, bo już powiem wam, że naprawdę mocno sucho się zrobiło. E, Okej, miłej niedzieli, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!